Witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam troszeczkę z kuchni na temat tego, jak wymieniamy ładowarkę pokładową w Tesli Model Y, także zapraszam. Tak jak widzicie, chłopaki w tej chwili spuszczają, zgodnie z manualem zresztą, chłodziwo, żeby tego chłodziwa było jak najmniej lub żeby najlepiej w ogóle go nie było właśnie w Power Conversion systemie, który jak widzicie ma też outlety wodne, bo jest chłodzony wodą, tak, cieczą. Czyli podczas pracy, w momencie kiedy się nagrzewa, jest chłodzony cieczą, więc on jest podłączony do systemu. Niestety znajduje się jakby wewnątrz batery Baya, tak to nazwijmy, więc gdybyśmy go po prostu tak odczepili, to woda wylałaby się do modułów baterii, co zresztą, jak wiemy, niektórym osobom w Polsce się zdarzyło. Także, żeby tego uniknąć, musimy właśnie dokonać tej oto operacji, którą Wam zaraz Wiktoria pokaże bardziej z bliska. Dobrze, więc jesteśmy po kolejnym etapie, czyli panowie pozbyli się maksymalnej ilości cieczy z układu od strony tylnego silnika, tak żeby jakby z PCS-u nie wylało się lub wylało się minimalna ilość z PCS-u, Power Conversion System, przypominam, minimalna ilość chłodziwa. Teraz tutaj idziemy. Kiru w tym momencie dobiera się do gniazda. Dobrze, więc razem z Andrzejem teraz będziemy komisyjnie podnosić klapę od PCS-u. Także tak wygląda Power Conversion System w Tesli Model 3. Tutaj macie bezpiecznik pirotechniczny, na którymś z filmów pokazywałem też, jak to wymienialiśmy. Dobrze, więc podstawowa różnica, w zasadzie jedyna różnica pomiędzy ładowarką, przepraszam, systemem konwersji energii, który mamy w Tesli Model 3 i Tesli Model Y, pomiędzy systemem amerykańskim a europejskim zasadza się na tym, czyli na tym, że ładowarka europejska, czy system konwersji obsługuje trzy fazy, a ładowarka amerykańska, czy znowu system konwersji obsługuje tutaj tylko jedną fazę. I w tym wypadku mamy 48 A, czyli 11 kW też, ale tylko po jednej fazie, a tutaj mamy to rozłożone na trzy fazy po 16 A, czyli również 48 A, ale jest to bardziej przyjazne naszemu środowisku, czyli systemowi trójfazowemu. No i też pamiętajcie o tym, że większość budynków jednorodzinnych w Polsce ma przyłącze do 15 kW rozłożone na trzy fazy. Czyli ładowarka 11 kW działa najlepiej w takim środowisku. To jest ten Power Conversion System, który tutaj leży, to jest właśnie Power Conversion System wymontowany z samochodu amerykańskiego. Gdyby nie to, że oczywiście znamy numery urządzeń i tak dalej, w zasadzie jest nie do odróżnienia od tego, co się znajduje w samochodzie europejskim. Mało tego, nawet wszystkie tutaj piny są rozłożone tak samo, także mamy 4 piny i teoretycznie by to świadczyło o tym, że to urządzenie ma trzy fazy, natomiast nie ma. I do tego urządzenia przyłączamy. O, taki Takie gniazdo i taki kabelek, a nie taki. Czyli co uzyskujemy poprzez zmianę tej ładowarki? A mianowicie uzyskujemy możliwość obsługi trzech faz. Jeżeli mamy złącze siłowe w domu, no to wtedy możemy ładować się z 11 kW. Również z mocą 11 kW możemy ładować się ze słupków. Jeszcze pokażę też, jak to wygląda na gnieździe ładowania. Gniazdo ładowania amerykańskie moim zdaniem akurat lepsze i troszeczkę korzystniej skonstruowane niż europejskie. Ono tak naprawdę nie posiada w ogóle osobnego przyłącza na prąd przemienny, czyli mamy tutaj po prostu tylko dwa bolce prądu stałego, co moim zdaniem konstrukcyjnie jest lepsze. Natomiast jakby na potrzeby rynku europejskiego i innych rynków, także azjatyckich, mamy tutaj <clears throat> wyróżnienie dodatkowe przyłącze trójfazowe. Tak, to jest właśnie ten wtyk. Tutaj mamy obsługę prądu przemiennego, a tutaj u góry mamy obsługę prądu stałego. Także to jest ta podstawowa różnica i tyle. Także jeżeli ktoś z Was jest zdecydowany, oczywiście my takie usługi też świadczymy, czyli jesteśmy w stanie taką konwersję dla Was wykonać. Jest to najdroższa i najbardziej skomplikowana opcja, jeżeli chodzi o konwersję samochodu ze Stanów Zjednoczonych. Czy opłacalna, to już pozostawiam każdemu do własnego wyboru. W razie potrzeby zapraszamy do kontaktu. Dobrze, więc panowie już wymienili wszystko, co jest niezbędne, żeby można było ładować trzema fazami. Tutaj macie kabelek typu drugiego. Lampka zapala się na biało, tak jak powinna. Proszę bardzo. Zagadał. Pełen sukces. Także jeżeli rzeczywiście bardzo chcecie, jeżeli chcecie w samochodzie zmienić system ładowania z jednofazowego na trójfazowy, to oczywiście zapraszamy. Jak dobrze wiecie, nie jestem super zwolennikiem tego rozwiązania, ale dla Was zrobię wszystko. Także dziękuję za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie i wspierajcie nasz kanał.